Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy gościć Anię, koleżankę Michalinki, i dziewczyny będą grały w grę Kurnik. Jak im to pójdzie? Zobaczymy. Zapraszamy na film.
Cześć!
Kochani, dziewczyny będą grały dzisiaj w grę pod tytułem Kurnik. Co zawiera ta gra?
Ko, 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 ko.
Gra, słuchajcie, składa się z 7 takich gniazd, z 6 kur, które z drugiej strony mają kolorowe jajka, 6 kolorów i żetony w 6 kolorach po 3 jajeczka w jednym kolorze.
Ko, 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 ko.
Przygotuję teraz dla dziewczyn grę. Rozkładam wszystkie gniazda. Patrzcie, dziewczyny. Pamiętacie, ile było gniazd?
Tak. Tak.
7.
7.
I kurki.
7.
Ale żebyście nie podglądały, nie zapamiętały, która kurka ma jakie jajko ukryte w sobie, potasuję i kładę w gnieździe.
Ko, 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 ko.
Ponieważ jest 6 kurek, dziewczynki, a 7 gniazd, to znaczy, że jedno gniazdo jest wolne, prawda? Ok, i teraz przygotuję jajka, również Wam potasuję.
Tak, tak.
Wszystkie jajeczka Wam tu porozkładam i będziemy grać po kolei. Ponieważ macie tyle samo lat. A ile macie lat?
6,5.
6,5.
6,5.
Tak jest, 6,5. No więc co, zrobimy wyliczankę, która zaczyna. Ok?
Tak. Tak.
Ene, due, rike, fake, torba, borba, usmes, make, deus, deus, kosmateus i morele, bax. Raz, dwa, trzy. Wychodzisz ty. Michalina zaczyna, ok? I teraz poczekaj, Michalinka, powiem zasady gry. Michalinka odsłania jajeczko, tak żebyście obie widziały kolor, a następnie szuka, która kurka ma kolor takiego jajeczka, ok?
Mhm.
Jeśli Misia, poczekaj, zgadniesz kurę, będzie miała ten sam kolor co jajeczko, które odkryłaś, zgarniasz ten żeton i kładziesz koło siebie. A kurkę znowu zakrywasz, tak żeby była tutaj znowu kurka i wkładamy kurkę do pustego gniazda. I w ten sposób kurki się tu potem wymieszają, ok?
Okej.
Czyli za każdym razem kurę będziemy odkładać do pustego gniazda. Jasne?
Tak. Tak.
Gramy? A jak nie trafisz żetonu, nie będzie zgodny z kurą, to żeton zostaje na stole i ruch przechodzi na Anię.
Tak.
Jasne?
Mhm.
Dobra, no to gramy.
Wybieram.
Okej. Nie zmieniaj. Tu niech będzie. Jaki to kolor?
Czerwony.
Dobra, czerwony. No to jak myślisz, która kura ma czerwony?
Pip, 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 pip.
Otwieraj. Ale tak, żebyś ją położyła i Ania widziała. Nie. O, jajeczkiem do góry. Trafiłaś kolor?
No.
Nie. No to co, zakrywasz kurę i wkładasz ją do gniazda pustego. I Ania, teraz twoja kolej. Musisz polować na czerwone jajko, które ma pod sobą kura. Dobra. Trafiłaś?
Tak.
Brawo, czyli żeton jest twój. Proszę bardzo. Nie, żeton już tak kładziesz. Kurę zakrywasz, przekładasz do pustego gniazda i losujesz jajko dalej. Cały czas jest twój ruch. Losuj sobie żeton. Nowy. Ania, ty losujesz. Który chcesz? Dobra. I jaki kolor tam wypadł?
Żółty.
Dobra, no to Ania, szukaj kury. Brawo! Kurę do pustego gniazda, żeton twój. I grasz dalej.
A ja.
Oczywiście wygrywa ta osoba, która do skuchy gramy. Która zdobędzie najwięcej żetonów. Dobra, losuj. Zielony. No to strzelaj. Która kura ma zielone jajo? Ale ci się udało! Spryciula! Dobrze! Jedziemy. Niebieskie. Dobra, już się tak tu wymieszały, że słuchajcie, dziewczyny, ja w ogóle nie wiem, która co. Trafiłaś?
Nie.
Nie. No to kurę do pustego gniazda, a misia poluje na niebieską. Trafiłaś?
Nie.
Do pustego gniazda. Tu było białe. Tak. I Ania, teraz ty. Poluj na niebieską kurę. Która tutaj jest niebieska? Trafiłaś?
Tak.
Dobrze. Kura na puste gniazdo, a jajo twoje. Okej. Ania, nadal twoja kolej. Losuj żeton. Niebieski. No i gdzie ta kura będzie?
Tak.
Która to była?
Która to była?
<laughs> Która to była kura? Trafiłaś?
Nie.
Nie, to było białe. Dobrze, do pustego gniazda misia poluje na niebieską.
Nie pamiętam.
Trafiłaś? Nie, dobra, na puste gniazdo. Ania, poluj.
To okej, to.
Dobrze. Żeton twój. Białe. Oj, niestety, ale tu było fioletowe, do pustego gniazda. Tak jest, misia, poluj na białe.
Ja pamiętam.
Dobrze, dobrze. Dobrze, trafiłaś, czyli żeton twój. Nie tak, kolorem tu, ale nie możesz jajkiem tak. Musisz kurę O tak.
No to Ania, szukaj niebieskiego jajeczka. Pod kurką. Niestety nie. Misia, twoja szansa. Dobra. No, słoniej. Trafiłaś, dobrze. Jajo twoje, kura na puste. Okej, i Misia grasz dalej. No już kończymy, już kończymy. Tylko 3 jajka zostały. Gdzie jest żółte? Gdzie jest żółte?
Tu.
Dobrze, Amelka, tak. Amelka nawet pokazuje na karteczce. Świetnie. Tu jest żółte. No Misia, która kura ma żółte jajo? Oj, niestety nie trafiłaś. Zielone, ale na puste gniazdo. Ania teraz. Oj, niestety nie trafiłaś, ale się wam wymieszały kury teraz. Niestety Michalinka nie, Ania. Niestety nie, Michalinka, która kura ci została? Jak dobrze pomyślisz, to zgadniesz. Która kura nie była odsłaniana? No dobrze, ta też nie była odsłaniana, no to Ania już... O, nie trafiłaś! Michalina, skup się. Dobrze, brawo! Trafiłaś żeton. Michasia, dalej ty. Żółty był, tak. Czerwony. Gdzie to było czerwone? Gdzie było czerwone? Tu. Nie trafiłaś na puste gniazdo. Tak jest. Ania, twoja kolej. Wiesz gdzie?
Nie. Albo nie.
Oj, niestety nie. Amelka wam podpowiadała dobrze. Ania, teraz ty. Niestety.
Nie.
Michasia? Dobrze! I Michalina, ostatni żeton.
Ja.
Zobaczymy, czy trafisz. Ale rozgrywka. Dobrze. Ania, trafisz zielone. Gdzie jest zielone? Gdzie jest zielone?
Nie.
Skupienie, niestety nie. Michasia, gdzie jest zielone? Nie na pust... O tak. Ania. Brawo! Ania trafiła! No to super. Dziewczyny, liczymy, która zdobyła teraz więcej jajek.
4.
Ania zaczyna liczyć.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Brawo! Zapamiętaj, Michalina.
1, 2, 3, 4, 5, 6. A ja mam 6.
Ile masz, Michasia? Która z was zdobyła więcej?
Ja.
Brawo, nawet Amelka mówi, że Ania. Brawo, Ania, dla ciebie! Ale dziewczyny, byłyście świetnie. Świetne byłyście, prawda, Amelko? Kibicowałyśmy wam bardzo. Piąteczka. Piąteczka. Kochani, myślę, że zrobimy rewanż. Dziewczyny sobie zagrają jeszcze raz, ale my się z wami już żegnamy. Dziękujemy ci, Aniu, za występ w filmie, za udział i żegnamy się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!